Siema, witamy.
Siemano wam wszystkim.
Dzisiaj gramy z Duel of Champions y, z Mateuszem. Ja się muszę na nim zemścić.
Kornik. Nie da się, nie da.
Ha, dobra, zaczynamy.
Jestem za dobry.
A ja znowu przysz...
Jesteśmy we trójkę.
A ja znowu przyczajony tygrys ukryty smok. Witam.
No, ta sama trójka co zawsze.
Juby. Jestem. No.
Dokładnie, jest.
Dobra.
Ja zaczynam, tak?
Dominik, pierwszy ruch. Dobra. Zobaczymy jak się wszystko rozegra.
Mikula.
Oby lepiej niż ostatnio. <laughs> Oczywiście dla mnie.
No, to... No zobaczymy, zobaczymy. Ach.
Zobaczymy, zobaczymy.
Moje karty są nawet na razie teraz dobre.
Yy, no, moje ujdą w tłumie.
Twoje? No to dobrze.
To dobra, dawaj, lecimy dalej.
No dobra, pożegnaj się z gostkiem. I wystawię tutaj Cerbera. Ma swo- swobodny atak, więc
O ty.
bardzo mi teraz pomoże.
Hmm.
No dawaj, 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 dawaj. Pierwszy raz to ja od początku mam przewagę.
Zobaczymy, jak to się skończy.
Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy.
No, o, uwaga.
Hu, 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 hu.
No, powiem ci.
Mm, hu, hu, hu. Mhm.
To, a, szczwanie.
Szczwana bestia.
No. E, dobra. Jedziesz.
Hm. Jadę, mówisz.
No, starcie na razie wyrównane.
No. Tutaj mogę zaatakować cię.
Nikt na razie nie zginął. O, zombie plagi.
Tutaj mogę cię ustawić to.
Na razie. Dobra. No.
No dobra. Tutaj sobie podniesiemy to.
Ładujesz siłę cały czas, czyli tak?
Koniec.
No dobra. O, zaatakujemy, bo i tak nie mam wyjścia. No dobra.
Uhuhu, uuu.
Dodamy w male. Dobra.
Uuu.
Jedziesz. Mhm.
Okej.
Zobaczymy, co zrobi. Kornik.
Kornik. Y, Co ja mogę zrobić?
No, nie wiem.
Hm. Ciężka sytuacja.
Jak tam twoje karty wyglądają?
Ciężka sytuacja, człowiecze.
O, o będzie, będzie sobie w cmentarzu grzebał. O, wyciągnął coś?
No pewnie.
A, wyciągnął skubany. Głupi ruch, głupi ruch.
Rozpraszasz mnie, ci powiem. Aj! Z- Zapomniałem o odwetowych.
O, shit. Zginę. Zginę. A, a popatrz. Papa? Papa.
A przecież to był bezcielesny, dlaczego ty ten?
Yy, obrażenia, jakie to stworzenie może otrzymać w walce od stworzeń niemagicznych, a mój sukub jest magiczny.
Aha.
No więc trochę popełniłeś gafę, ale dobra.
No, troszeczkę.
Yy, zrobimy tak. Dobra, a co tam?
Oj. No i znowu tego samego, ja pierdzielę.
Zakończymy turę. No. Karty Inferno są potężne.
No właśnie, widzę.
No zobaczymy, co zrobisz. Mam jeszcze... A dobra, nie będę ci mówił, żeby sobie nie psuć.
Eee, haba, baba.
O, lala. Dobra. Eee, będę musiał niestety dobrać. Dobra. Dopiero teraz mam jakąś kartę, którą mogę wystawić. Wystawiłem przed chwilą drzewiec, drzewca z mrocznej kine, kniei.
Ja wiem, ja wiem.
Czyli mój sukub zostaje nienaruszony z tyłu, to mnie bardzo cieszy. Mam 26 to 11. O. Zablokowaliśmy go niewolnika ogni piekielnych. Jak tam idzie, co?
Czekaj. No nie tu! Ja. Kliknąłem nie to tak jak chciałem, człowieku.
Pająk to jest dobra karta. Zmniejsza ci koszt każdych czarów.
No ja to wiem, ale...
Dobra, czyli co? Po nim, tak?
O, powiem ci, ryzykujesz.
Dobra.
Dobra, to nie. A.
O, żeż, zapomniałem, że ty masz takie... Ja. Się szykuje kolejna porażka.
On.
A, jeszcze nie. Masz, zostało ci dwa życia, mi dwadzieścia.
Możesz mnie nie dobijać. Tutaj mi zabierzesz.
Następnym razem ci się uda.
No, no, no.
Muszę sobie w to z Jubem pograć, jestem ciekaw jak mu pójdzie.
<laughs> Na pewno lepiej niż mi.
No na pewno jak ja w to nigdy nie grałem.
Dobra, teraz jedziemy tak.
Mhm.
No dobra, zabij mi go już, no.
<laughs> Czekaj, czekaj.
<laughs> Się bawi jeszcze.
Aha. Dobra. Dobiorę sobie kartę.
<laughs> Możesz...
Zwiększę sobie wszystko. I patrz, zaatakuję cię nawet drzewcem. Ty nie mogę.
Jak mi przykro.
File.
Dobra, nieważne. Czym cię wykończyć? Skubem czy ży- żywiołakiem? Wybieraj.
Ja wychodzę z tej bitwy. Jak się wychodzi z tej bitwy?
Dziękuję bardzo.
Dobra, dziękujemy.
Następnym razem będzie lepiej.
Widać, że jestem słabszy o wiele od Kiele.
To by było na tyle. Na pewno kiedyś będzie wygrana.
Dokładnie. Dobra, na razie.
Mm. Na razie, cześć, żegna się z wami Juby. Hello!